Chcesz mi powiedzieć, że widzisz jakiś klip, nic z tym nie robisz, nie informujesz, tylko sobie robisz screeny co najwyżej, żeby film jakiś wrzucić, tak? Po północy, gdzie ludzie normalni śpią, ale najwyraźniej ktoś tu nie jest normalny, skoro widzi to, bo to wrzucone o północy, on tu chyba o pierwszej czy o której w nocy był.
Nie będzie ani śmiesznie, ani wesoło, tylko poważnie.
No, a ja już mam bekę.
Jak dobrze wiecie, mam dobre powody, aby uważać, że internetowa społeczność Carrionera jest jedną z najgorszych, jaka aktualnie się panoszy.
Dobra, ja już mam bekę, daj przyspieszmy to. To ciekawe, bo ja mam to samo z, z twoją społecznością.
I bardzo często przyrównywałem poziomem do widowni Gargamela, ale po tym, co jakiś czas temu widziałem, uważam, że nawet widownia Gargamela nie przymknęłaby na coś takiego oka.
Ja zaraz pokażę wam. Mm. Mm.
Otóż z nocy z trzeciego na czwartego kwietnia siedziałem
Z nocy. <laughs> Z nocy. Wow, kurwa mać ty. Ja rozumiem w dzień, w południe, gdzie ludzie są aktywni, gdzie są moderatorzy, gdzie są admini, gdzie też ja wejdę sobie. Ale nie, w nocy, gdzie ja następnego dnia wchodzę i słyszę, że jakaś akcja taka była, ja sprawdzam i nic nie ma. Więc o czym my kurwa mówimy w ogóle? I nikt mi nawet nie podlinkuje, nikt, ani żadnego screena nie dostałem, kto, co.
i chillowałem się na Discordzie i już de facto miałem kłaść się spać, ale
De facto miał ho, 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 on i kładzenie się spać.
siedziałem na serwerze Carrionera, bo jak dobrze wiecie,
Mm. A, czyli siedziałem, czyli byłeś na moim serwerze. Uuu, ciekawe. Czyli miałeś dostęp do mojego serwera i widziałeś. Hmm, i wiesz, że ja jestem na tym serwerze. Hmm, mogłeś napisać. Hmm.
wielki panicz się obraził, że mam inną opinię od niego na temat Spysińskiego, więc usunął mnie ze znajomych,
Hmm. Nie. Dobra, dalej dokończ.
usunął mnie z Discorda i ogólnie zachowywał się jak przewrażliwiona panienka.
Dobra, sobie tak to tłumacz, że zachowywałem się jak przewrażliwiona panienka. Ja powiedziałem raz, że jeśli jeszcze raz odwalisz coś, jeśli palniesz bzdurę taką, bo stawałeś po stronie Spaślańskiego, nawet jak on gadał takie bzdury, że to się w pale nie mieści, a to i było widać, że celowo próbujesz mu wejść w dupę, żeby trochę tam posmyrać mu. Rozumiesz, chłopie? Bo wszystko, co ja w moim filmie powiedziałem, jest zgodne z rzeczywistością, a ty na siłę coś próbowałeś bronić i na siłę koniem stawać, nawet w sytuacji, gdzie w sumie nie mogłeś już tego zrobić i chciałeś, ale... Dobra, muszę przyznać rację na Carrionera. Widzisz, o to chodziło.
No tutaj punkt dla Carrionera, że, że zmienia akurat zdanie. Okej. Wydaje mi się, że jest to... Nie, tego nie da się wybronić. Po prostu zmienia, zmienia zdanie. Okej, Carrioner plus jeden.
Co przelało czarę? Bo powiedziałem, że jeśli coś odwalisz jeszcze, coś tak durnego, no to cię wywalam ze znajomych, bo nie mam zamiaru kogoś takiego trzymać. I co ty, co ty palnąłeś wtedy? Że ja mam dawać dowody na nieistnienie bóstwa. No wtedy to kurwa już kompletnie poleciałeś, typie.
Boga nie ma. E, a skąd, że wiesz, że Boga nie ma? E, jeśli e, ten Bóg jest, no to w takim razie daj mi dowody, że on jest. Nie, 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 kurwa. Ty pierwszy stwierdziłeś, że Boga nie ma, w takim razie to na tobie ciąży e, ten mm, ciężar dowodu. Dostarcz mi, że Bóg nie istnieje. Dostarcz mi, że Bóg nie istnieje.
Ja mam udowodnić, że coś nie istnieje. Czy ty słyszysz, jak to brzmi? Udowodnij mi, że Spider-Man nie istnieje. Udowodnij mi, że Smurfy nie istnieją. Udowodnij, że Thora nie ma. Przecież jest i mitologia, jest i w komiksach jest Thor. Udowodnij, że tego nie ma. Udowodnij mi, że nie ma Galactusa. Udowodnij, że mikrochuja nie ma w twojej dupie. Bo na Najwyraźniej ci coś tam uwiera.
Która nie jest w stanie zdzierżyć innej opinii od swojej
Wiesz co, jestem w stanie zdzierżyć, ale widzisz, twoja opinia jest błędna. Masz prawo być debilem, ja ci tego prawa nie odbieram. Nigdy nie odbierałem ludziom prawa bycia idiotą. O co chodzi? Jakiej opinii? Posłuchajmy. O jakiej opinii?
własnej. No i znowu się, e, jak to było? A, zesrał, bo nie,
No nie, no tak, ja się zesrałem. No słuchajmy, jak ja się zesrałem.
nie byłem za Izraelem w konflikcie z Palestyną, także
Wywalę wszystkich, którzy w tym konflikcie są za P, nie za I. A czemu? Bo P to są zasrani pokojowo-rozrywkowi i agresorzy. Oni zaczęli w tym konflikcie. Widzisz, możesz być sobie antysemitą i możesz mieć jakieś uprzedzenia, ale ich uprzedzenia przysłaniają ci rzeczywistość. Jeśli nie dostrzegasz, że w tej sytuacji ofiara to I, agresor to P i tylko dlatego, że P atakuje, I się broni i skutecznie, a ty dalej mówisz, że I jest złe, ponieważ w twoich oczach to nie jest państwo. W twoich oczach państwa postrzegają jako państwo, te twoje P nie jest żadnym państwem, tylko zasraną, zasranym piachem, niczym innym, ale według ciebie P ma rację, nie I. Są państwa, które powstały dużo, dużo później po I, jakoś nie masz problemu z istnieniem tamtych państw. Przypomnę, że ci ludzie na Ży żyli tam dużo wcześniej, sam wyskoczyłeś później z filmem i sam siebie wyjaśniłeś, aż było widać, jak ci głupio jest, że głupoty wygadujesz, chłopie. Więc tak, jeśli ty popierasz pokojowo-rozrywkowych, wypierdalam cię, po prostu. Bo ja nie chcę mieć z kimś takim kontaktu, kto swoje uprzedzenia nie potrafi postawić ponad jak, jakieś konkretne sytuacje. Ja nie mówię, że ty musisz popierać tę albo inną stronę. Możesz nie popierać żadnej, możesz się tym nie interesować. Ja tylko mówię, że jeśli już chcesz stanąć po jakiejś stronie, to po tej właściwej stronie się sta- stawia. A ja nie staję po tej stronie, bo tak mi sobie się chce, tylko widzę, że to jest ta właściwa strona, bo widzę, kto został zaatakowany. Ofiara jest tą właściwą stroną, nie agresor.
Turbo X D z niego. Nazywam to
Turbo X D z ciebie, antysemito.
syndromem Twitterowicza. Wszelkie zdanie odmienne od mojego z automatu równa się złe. A dlaczego? Bo badania naukowe z dupy, których nigdy nikt nie widział. A jak
Tylko dlatego, że on nie potrafi wpisać jednego słowa, nie potrafi sobie znaleźć coś. No na przykład, już to pokazywałem, prawda? A na przykład, a tak o sobie sprawdź. O patrz! Czyli co, ja za każdym razem muszę definicję pokazywać, nie?
Z jakich źródeł kto korzysta? Czy one są legitne, czy one są kurwa jakieś, jakieś głupie? Na zasadzie, załóżmy, nie wiem, powiedzmy, kobieca hipergamia. Załóżmy, że Carrioner mówi, że zdecydowana większość kobiet, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent kobiet przykładowo, jest hipergamiczna. Mamy taki przykład. I załóżmy na to, że tak jak w tym przypadku, nie daje żadnych źródeł. No to osoba mojego pokroju zacznie grzebać i szukać i później się okaże, że znajdę jakieś e, właśnie artykuły czy coś i na przykład się potwierdzi, że dziewięćdziesiąt procent kobiet jest hipergamiczne. Ale jaka była metodologia? Spytali się kurwa na przykład jasnowidza. I on stwierdził, no jest dziewięćdziesiąt procent ten, dziewięćdziesiąt procent na to, że wszystkie kobiety są, są hipergamiczne. To ja po przeczytaniu czegoś takiego wezmę to totalnie wypierdolę. Mimo tego, że nie wiem, kilka stron dalej będą legitne na przykład badania, które stwierdzą, że tak, oczywiście dziewięćdziesiąt procent kobiet jest na przykład hipergamicznych, ale to już nie, mnie nie będzie kompletnie interesowało, bo od razu w mojej głowie się zrodzi pomysł, aha, czyli jakiś pierdolnięty jasnowic uga-buga stwierdził dziewięćdziesiąt procent, Carrioner nie chce akurat dać źródeł, z, z których się powołuje, łączymy kropki, oznacza, że możliwe, że inaczej, że nie można wykluczyć, że nie wziął tego jako źródło. Ale co za problem wpisać hipergamia, psycholog-, psychologia ewolucyjna, przecież to wiedza ogólna źródła możesz pobierać, głupio by było nawet podać
Według niego źródło podaje, że w momencie, kiedy ty wpiszesz to słowo i skopiujesz link z góry i wkleisz, to jest, żeby on mógł klik, kliknąć ten link, tak żeby po kliknięciu linku wyskoczyło Google z, od razu z wpisanym wyrazem. Nie czuję potrzeby podawania źródeł, nie muszę podawać źródeł, nigdy nie podawałem źródeł, co najwyżej źródła było widać, jak ja siedziałem, do, dajmy na to, przed telewizorem i było widać zakładki i na przykład tytuł filmu widać było, czy cokolwiek w tym stylu. Ale w opisie nigdy nie dawałem. Wiesz chociażby czemu? Żeby jakieś frajery, jak oglądałem jakiś film, nie szli na jakiś kanał tylko po to, żeby dislike'ować i srać żarem.
na Discordzie Carrionera i jeszcze wtedy istniał pewien kanał przeznaczony dla dorosłych.
No. Ciekawostka. Ten kanał dalej istnieje, tylko ty jesteś plebsem i nie zasługujesz na to, żeby mieć do niego dostęp, jeśli w ogóle jesteś na serwerze, na multikoncie swoim.
I od czasu do czasu sobie wchodziłem, by po
O, a taka ciekawostka, ja na ten kanał w sumie nigdy nie wchodziłem. Jak to o tobie świadczy? Jest kanał osiemnaście plus, na który ja nie wchodzę, ale ja jestem winny czegoś. Czy ty kurwa słuchasz, co ty pierdolisz? Nie byłeś gotowy, no opatrz.
kilka sekund po odpaleniu filmu pojawił się, delikatnie mówiąc, materiał dla koneserów dzieci.
Mm. I teraz tak, ty go widziałeś. Ja go nie widziałem. Co to tobie mówi? Że wiesz co? Do ciumciu róg bobiarza tobie jest bliżej.
Jak ja to zobaczyłem, ruszyła cała machina.
Mm. No. Och.
Wprawdzie ospała, ale cała loża została podniesiona na nogi.
Machina. O. A loża! <laughs> Loża została podniesiona. U mnie na serwerze, który nie jest jak sekta, bo u niego, u niego serwer to jest jak jebana sekta. Do niego, żeby się dostać na serwer, gościu, to, to trzeba mieć tajne hasło, literę od każdego, do, do, literę, żeby poznać literę hasła, musisz spełnić pewne warunki, musisz iść na te koordynaty, znajdziesz tam literę, tam w pudełku będą koordynaty do innego miejsca i w tamtym miejscu będzie skrzynka, w którą jak naciśniesz przycisk, to w innej lokacji pojawi ci się litera, ale o konkretnej godzinie, o północy na księżycu i jak dopiero jak zbierzesz całe takie hasło, gdzie po całym świecie są litery rozrzucone, możesz Wpisać te hasło i później musisz odpowiedzieć na cały zestaw pytań. I powiedzieć, że tak, poddaję się mojemu lordowi Woglanowi. No kurwa, sekta jebana u ciebie jest, typie. Grupy jakieś tutaj, jakieś akcje, jakieś chuj wie co. Jak inicjacja do jakiejś triady. A u mnie co? Ja teraz zrobiłem tak, żeby moderatorom trochę było lżej. To ustawiłem rangę, taką najniższą, która ma bardzo duże ograniczenia, ale człowiek może zobaczyć sobie regulamin, przeczytać i może sobie wejść na serwer. Nawet taka ameba jak ty chyba to potrafi, nie? Kliknąć akceptuj. A to jeśli ktoś chce mieć wyższą rangę, to tu już trzeba zweryfikowania, już takiego ręcznego. Jeśli ktoś chce na przykład mieć dostęp do memów, jeśli ktoś chce mieć dostęp do innych tego typu rzeczy. Równie dobrze jakiś frajer od ciebie mógł przyjść do mnie na serwer, wrzucić coś tam i powiedzieć, dobra, wrzuciłem, że mogłoby to być tam, widzisz, ja nie mówię, że tak jest, ale widzisz, ja biorę to pod uwagę. Po czym samemu, o kurwa, no szokujące, jak ktoś mógł takie wrzucić. Ja, co prawda to ja byłem na multikoncie, albo mój przydupas, no ale u Jezus Maria, muszę teraz całą lożę na nogi postawić. Pieprzyć to, że dany klip rzekomo jest na moim serwerze, nie na twoim. Nie postawić mój serwer na nogi, nie mnie poinformować samemu. Mogę nie,
Nie, Carrioner, słuchaj, ja wiem, że mamy, ale słuchaj, na twoim serwerze, mnie teraz teraz.
nie, nie, po chuj to robić. Jak można kurwa debilny filmik nagrać.
Dorwać gościa, co to wysłał. I spokojnie udało się nam uzyskać w legalny sposób wszystko, co było potrzebne.
No.
Biorąc jeszcze pod uwagę, że typ, który to wrzucił, był tak głupi albo pozbawiony wyobraźni, że do swojego konta Discord miał też przypięte konto Twitch, Steam i YouTube, podpisane z imienia i nazwiska. Także brawo, jesteś debilem.
A widzisz. A widzisz, czyli zebrałeś te informacje. Wow, brawo ty! A w tym czasie co ja robiłem? Mm, nie wiem, spałem może. Chcesz order? Chcesz odznakę? Oscara może chcesz dostać? To wiesz co? Zapłodnij swoją samicę i nazwij syna, jak się urodzi Oskar.
Ale nie najgorsze było, że takie treści latały na Discordzie. Najgorsza była reakcja modów i użytkowników, a raczej ich obojętność wobec tego tematu, bo z tego, co widziałem, ograniczyło się to tylko i wyłącznie do usunięcia materiału i to tyle.
No.
Gość
Dobra, do usunięcia materiału i to tyle. A jeszcze raz podkreślam, czy ja do tej pory wiem, kurwa, o kogo chodzi? Czy choć raz usłyszałem od ciebie, czy od kogokolwiek, od twojej, twojej loży, o kogo chodzi? Z jakimiś dowodami. Na przykład screen ze wrzucenia. Zobacz, nawet tu kurwa mogłeś pokazać, że było widać nick.
na tamtą chwilę nie dostał ani bana, ani warna, nic.
A jak ja mogę dać bana, warna czy cokolwiek komuś, gdzie nie wiem, o co chodzi? Bez jakichś dowodów, bez czegokolwiek. Wiesz co, równie dobrze to ktoś mi może wejść na pies. Słuchajcie, Woglan zakatował swoją dziewczynę, bo się pokłócili o spłatę raty na kredyt, na mieszkanie. I ją stłukł. Co prawda nie mam dowodów, no ale miałem, tu wrzucałem, ktoś usunął. No i co, ja mam to wziąć na poważnie w tym momencie? Bez dowodów? To chyba wezmę do ciebie. Słuchaj, ty, jaka taka akcja, ktoś mi coś takiego powiedział, ty chcesz coś tu jakoś skomentować? Czy to w ogóle prawda? Jak mam na to, na to spojrzeć? Nie, no po chuj, nie?
Od razu powinienem zawiadomić władze jakieś, że o cholera, tu solidna akcja się kroi, nie? Nagram film.
Dlatego jeden z lożowników zaczął pisać na czacie wiadomość, że człowieku, czy ty masz świadomość tego, co się aktualnie wyprawia na twoim serwerze, że znaleziono to i tamto?
No, o, o, o. Na czacie. Mm. No, dawaj, dawaj. No.
I teraz tak, niestety, ale najprawdopodobniej Carrioner nie zrobił z tym porządku.
To i tamto. I teraz tak.
Już tłumaczę dlaczego.
No.
Gdy rozpoczęła się cała akcja informująca, byłem ciekaw reakcji Kario, więc włączyłem O B S a i zacząłem nagrywać.
No, dawaj. O, widać twoje jebane intencje. Cię nie obchodziło to, żeby typa udupić. Ciebie nie obchodziło to, że gdzie, gdzieś jest C P czy cokolwiek. Ciebie obchodziło, żeby coś nagrywać. Wiesz, jak ja czytam czat? Zwracam uwagę, jak, jak na przykład naiwaniam coś, albo na przykład teraz. Ja, jak czytam czat, to zwracam uwagę na krótsze wiadomości. Powiem ci więcej, ja widzę tylko trzy linijki w O B S-ie. To, co teraz widzicie, to jest pełny ekran tutaj, co mam. I czat mam o tu w tej sytuacji tak umieszczony. Uwaga, jak ktoś, kogo znam, pisze, to bardziej się skupię na czacie. Jeśli widzę, że pisze subskrybent, to bardziej się też skupię na czacie, zobaczę, co on tam pisze. Na przykład jak nie mam włączonej Krystyny czy coś, tak? Która czyta czat. Tyle widzę czatu, ok? Generalnie o taka wiadomość, co tutaj widzicie, ja nie, nie mam takiego kurwa czatu i zobacz, patrz, co on robi. On nie napisze. Siedzi kurwa, widać, że on jest zalogowany, tak? Siedzi, nie napisze.
Mógł nie zauważyć wiadomości, ponieważ tak czat zasuwał.
Mm, no.
Zresztą sam wiesz, jaką prędkość rozwija
Sam stwierdził, że mało ludzi. Jak jest mniej ludzi, to mniejsza aktywność, więc mniej zwracam uwagę na czat od razu.
No, wiem, wiem.
No, wiem, wiem. Na, czyli chwileczkę.
A, spóźniłem się na bossa.
Zupełnie jakbym reagował na czat. A ten sobie się... On nie... Patrz, a on nic nie napisał.
Się nie, nie, wy, nie wyrobiłem na boss rush.
Czyli generalnie jeszcze na czas robię sobie. Napisał kiedy? Nie wiem, pięć minut temu jakoś.
Nigdzie nie widziałem jakiegoś Tintę z rok.
Gdzieś tu, no, z pięć minut temu. Zupełnie jakby nie chciał, żebym zobaczył. Bo nie dość, że prosi jakiegoś przydupasa, który napisał raz pięć minut temu, ale sam siedzi i nagrywa.
No szkoda. Bym chętnie użył.
Zupełnie jakby jego intencją było nagranie filmiku.
Mama mia.
Co dziesięć minut wstawia wiadomość sobie, tak? Czyli drugi raz to samo wstawił, skopiował.
Już ci pokazuję.
Dostałem donate'a. Ktoś głosowo ze mną rozmawia, więc ja zareagowałem tak, że mu nawet pokazuję, nie?
Więc tak.
I wchodzę z nim w większą interakcję w donate'cie. Oglądanie jakiegoś streama Woglana to jest kurwa katorga. To przez mękę kurwa człowiek idzie. Bo u niego, nie wiem, co pięć minut pięćdziesiąt groszy donate idzie.
Widzisz, gościu? Na pierwszej stronie.
I on kurwa siedzi i przez pół godziny rozmawia o donate'cie.
Mm.
pięćdziesięciogroszowym. Ja widzę dosłownie co najwyżej do wysokości jak tam święta. Spacja, znak zapytania. Kurwa du Duroid. Ale ty timeouta dostaniesz na następnym streamie, jak będę pamiętać. Za te, za, za te, za te spacje sprzed paru miesięcy. Ja mam jeszcze czas, widzisz? Co jeszcze wydłuża. Jeszcze jest czas i ikonki. Bo on widzi taki wielki kurwa czat, więc ja też muszę. Bo intencją było nagranie filmiku, bo możliwe, Możliwe, że równie dobrze to ty wrzuciłeś albo kogoś poprosiłeś, żeby coś takiego do mnie na serwer wrzucić, żeby jakieś gówno sobie nagrać. Jest takie prawdopodobieństwo, nie wykluczam tego. Nie mówię, że to zrobiłeś, ale tego nie wykluczam.
Po trzecie, praktycznie nikt nic nie pisał, przez co czat stał w miejscu.
Hmm. A nie, no faktycznie, czat stał w miejscu generalnie, bo ty do, lepiej wiesz ode mnie, ile czatu ja widzę.
Nie ma jak tej informacji przeoczyć, a jak widzicie,
Nie ma jak! Bo ja nawet krótką wiadomość od moderatora przegapiłem. Jak ja widzę na czacie laborat, mi się już odechciewa czytać. Ja dwa, trzy słowa przeczytam i starczy. Czemu ty nie napisałeś? Ze swojego konta? Czemu nie napisałeś na Messengerze na przykład? Ha? Co? Cipa by ci pękła? Tak ba- no przecież ci tak bardzo zależało na udupieniu kolesia, na tym, żebym poinformować, nie? To chyba byś odłożył dumę na, na chwilę. Ale nie, ty filmiki chcesz nagrywać. Ty, widać twoje intencje, chłopie. Ja Discorda traktuję jako komunikator i tak. Ja nie, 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 to wcale nie znaczy, że ja chcę, żeby jakieś gówno tego typu było u mnie na serwerze. To chyba jest logiczne.
jeśli chcecie sami przeanalizować cały dwudziestominutowy shot, to w opisie zostawię do niego link.
To przeanalizuj. Ja przeanalizowałem.
I po piąte,
I przeanalizowałem. I to bardzo ciekawe jest, jeszcze raz podkreślam, że ty dwadzieścia minut masz czas siedzieć, nagrywać, ale nie masz czasu skopiować na tej samej wiadomości, co ty wklej i wkleić jeszcze raz samemu, w momencie, kiedy widzisz, że ja czytam czat.
Carrioner nie grał w grę, która wymaga ciągłego skupienia.
Ależ nie, kurwa, to nie... Jedna z najtrudniejszych gier roguelike nie jest to gra, która wymaga skupienia. <laughs> Bo przecież to normalne, że jak grasz w grę, to co pięć sekund robisz pauzę, żeby czytać coś. To, to tak, to tak wygląda flow na streamie. Bo on co pięć sekund czyta za pięćdziesiąt groszy donate i sra się przez dziesięć minut na pięćdziesięciogroszowego donate'a i rozmawia o tym donate'cie. To znaczy, że wszyscy tak robią.
League of Legends, gdzie nie możesz tak po prostu sobie odejść od kompa czy spauzować.
W League of Legends, no. A nie, no oczywiście.
Nic z tych rzeczy.
Ale nie, bo tutaj mogę spauzować, więc co pięć sekund powinienem pauzować. No brawo ty, kurwa.
Ponieważ grał w The Binding of Isaac, a w tej grze są dwie takie magiczne rzeczy.
A nie, no to... A, a, no.
Grę można spauzować w każdej chwili i wtedy można przeczytać czat.
No tak, dokładnie.
A po drugie, nawet jeśli ktoś nie chce tego robić, to po przejściu pokoju, który zajmuje mniej niż minutę,
Opatrz. Naprawdę, a co ja robię? Mniej niż minutę. Ja schodząc piętro niżej, kiedy jest dłuższe okienko, bo nie skipuję na przykład tego przejścia, zerkam na czat i czytam trochę więcej tego czatu. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale było widać to. Widzę trzy cztery ostatnie linijki i nie będę co pięć sekund przewijać czatu, żeby się upewnić, czy przypadkiem jakiś random od jakiegoś yy, gromkopierdłowa czegoś mi nie napisał.
a i licznika czasu też nie ma, więc nie ma po co się
Kiedy liga? No właśnie nie wiem. Licznika czasu nie ma, bo co, bo nie jest widoczny? Jest, dwadzieścia minut na boss rush. No, na przyspieszonym trochę.
Więc nie będzie działać na mnie żadna wymówka, że o, bo ja nie wiedziałem. Nie, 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 nie. Ty
Nie? To nie jest wymówka, tylko tak, nie wiedziałem. To nie, ja nie traktuję tego jako wymówkę, tylko jako stwierdzenie faktu. Ale wiesz co? To twoją wymówką jest to, że niby ja dwadzieścia minut nie reaguję w momencie, kiedy ty na, przez te dwadzieścia minut siedzisz, nagrywasz i samemu nie napiszesz. Bo jeszcze raz podkreślam, jeśli ja widzę znajomy nick, szybciej przeczytam taką wiadomość, a nie, że jakiś random, który kurwa laborat mi pierdolnie.
Albo jest jeszcze takie coś, wiesz co to jest? Nie wiem, może ty raty z kredytu pła- spłacasz teraz, no to musiałeś sprzedać, albo nigdy nie kupiłeś. To się nazywa telefon komórkowy. Na takim telefonie są aplikacje różne, na przykład Discord jest, wiesz? Albo na przykład jest Messenger. Można napisać i wtedy brrrring, słyszę powiadomienie, wchodzę na Messengera i patrzę, o, ten odlepiony do mnie napisał, czego on tutaj mi się pulta. Ja klikam, otwieram i czytam wiadomość. I wtedy, o kurwa, taka akcja. Jak myślisz, w jaki sposób ja ogarnąłem, że mi Discorda rozpieprzyli? Ty widzisz, że co, ja od razu na momencie? Nie, weszli mi też, pisali na czacie i dużo o tych wiadomości było i akurat jak czytałem.
I co zauważę, to chwasty wyrywam. I z tego, co się
No. Ja podobnie, nie mam problemu z banowaniem ludzi. Powiem więcej, ja modów nawet zachęcam do tego, że jeśli ktoś im nie odpowiada, to żeby banować od razu i tyle.
podowiadywałem, to nawet gdy przychodzisz na Discorda, to nie masz zielonego pojęcia, co się tam dzieje.
Oczywiście, że nie mam pojęcia, co tam się dzieje. Kurwa, czemu miałbym wiedzieć, co tam się kurwa dzieje? <laughs> Ja nie żyję Discordem.
Ale hej, jak gadałeś na jednym ze swoich streamów, najważniejsza jest interakcja z widzami.
No. Tak, najważniejsza jest interakcja z widzami, gościu. Dlatego na przykład, właśnie, dlatego na przykład gościu, u mnie są różnego rodzaju dzieci. Ale nie! Nie jestem jak Woglanik. Ach, nie żyję Discordem. To jest takie straszne. Ja powinienem żyć Discordem. Nie? Jakie to smutne. Wie o zaistniałej sytuacji. O północy jakiś koleś coś wrzuca. On o pierwszej w nocy, czyli przez godzinę, to było wow, no kurwa szok. Przez godzinę coś nikt nie zareagował przez tę godzinę. On o pierwszej w nocy to zauważył. Co może w tej sytuacji zrobić? Poinformować moderację, jeśli ma moderatora, bo może miał, może nie. Samemu zareagować, poinformować mnie. Hmm, co tu zrobić? Nie, poczekam, nic nie będę reagować na tym serwerze, porobię screenshoty, bo film sam ci nie zrobi, wiadomo. Mm, ruszę moją sektę, znaczy moją lożę do roboty, żeby kolesia namierzyć do odpowiednim władzom, bla bla bla, ale tymczasem też nie, nie, po, nie, po, nie powiem nikomu z danego serwera, że taka sytuacja miała miejsce, po czym wejdę na stream właściciela danego serwera i poinformuję, <laughs> co ty pierdolnięty, ja poinformuję go o tym, ja go znam, jeszcze przeczyta, a ja muszę tutaj shota dwudziestominutowego zrobić, więc napiszę na altkoncie, ewentualnie wezmę mojego przydupasa z mojej sekty, poproszę, żeby napisał wiadomość, ale niezbyt często, żeby ktoś nie pomyślał, że jakiś spam, żeby przypadkiem nie przeczytał, bo, bo wiadomo, jak, jak wkleję kilka razy, to jeszcze przeczyta, nie daj Boże, Bóg nie istnieje. Tak więc wkleję raz co dziesięć minut i znaczy w sensie on, albo ze swojego multikonta, a sam będę przez dwadzieścia minut siedział, chujem nie ruszę Tylko będę nagrywać, będę obserwować, zobaczymy, co się dzieje. Chuj z tym, że może koleś ma malutki czat widoczny, bo na przykład jest krótkowidzem, więc sobie powiększył go bardzo mocno, tak żeby było grube, duże litery, dużo widać, bo i tylko takie ma, ma króciutkie linijki, dlatego ma, dlatego ma ten czat trochę mniejszy. Ale nie, nie, nie. Tak bardzo mi zależy na tym, że nie poinformuję, bo po co? Bo Messenger nie istnieje, samemu nie napiszę, jeszcze rozpozna nick, jeszcze przeczyta, co to by było, wtedy na filmie musiałbym inną narrację prowadzić, nie? Bo to ja mam odpowiadać za zachowanie i czyny innych, tylko dlatego, że jestem w okolicy czasami. Nie można od nich oczekiwać więcej niż ukończenia pierwszej klasy podstawowej. Widzicie, wszyscy ukończyliście pierwszą klasę podstawową, to pamiętajcie. To właśnie widownia Chama i Prostaka. Uwa- uważa, że pierwszą klasę podstawową, a ja jestem dumny, że chociaż tę pierwszą skończyli, gościu. No już, bo to świadczy, że potrafią dodać jeden do dwóch, czyli potrafią wysłać donata i to wystarczy, no. Cóż, jak widać, Kario leci na hajs jak stereotypowy watan panienka. Dokładnie, jestem jak panienka, dlatego wyskakuj z hajsu, gościu. Kario się stacza jeszcze szybciej <laughs> może. Widzisz? Słuchaj, standardowa, za, standardowa zagrywka. Coś mi się nie podoba, ktoś się stacza. Spierdalaj śmieciu i ciebie od razu banuję. Okej? Jego banuję. Tak, ja go banuję. Nie wiem, czy on mnie subskrybuje, ale wiem, że u mnie już nic nie napisze. Mówił lub mówił, że mm, Wszechświat powstał z niczego, mimo to, że naukowcy mówią, że to tylko... Ja polecam mu przeczytać książkę Wszechświat z niczego. Dalej nie czytam. O, brawo za zgłoszenie! I tfu na kogoś, że w ogóle nie wiedział o istnieniu kogoś takiego. Hatfu na twoją matkę, hatfu na twojego ojca, hatfu na twoją babcię, dziadka, nieważne czy nie żyją, jak, jak nie to przynieś łopatę. Hatfu na nich, ponieważ nic z tym nie zrobili. Hatfu na ciebie, bo nic nie zrobiłeś z tym kolesiem. Hatfu na całe twoje pokolenia, ponieważ nic z tym typem nie zrobiła. Mm, I spierdalaj. Tego i tego typa banuję. Czy on jest w stanie ogarnąć, gdybym ja został poinformowany? Załóżmy, że jestem papież w tej sytuacji, ok? I jakiś ksiądz coś zrobił. Ja nie przerzucę tego księdza na inny serwer, ja go wypierdolę. Dawniej podawał każde najmniejsze źródło, a teraz to wyjebane. I teraz zobaczę, co tu. Słowo klucz dawniej. Słowo klucz nigdy. Czy oczekujesz, że nauczyciel na lekcji, który daje tobie podręczniki i dzieli się wiedzą, której nie ma w podręcznikach, będziesz go pytać, przepraszam bardzo, ale skąd pan tu wie? Proszę mi podać źródło. Nie muszę się za każdym razem afiszować źródłami, bo nie o to chodzi. Czuję się w postać, bo też całe życie samemu w piwnicy siedzi. No dokładnie, ja też całe życie sam siedzę w piwnicy i walczę. Do, o, dokładnie, ach. Aż dam mu lajka, gościu, no. Musisz się dostęp dwadzieścia trzydzieści minut, a, a tu zaraz napiszę, uuu, ale można zapauzować. No to... <laughs> To jest upośledzona, sekciarska widownia gromkopierdłowa. Czy jest jakaś możliwość pociągnięcia Carrionera do odpowiedzialności prawnej? I osiem lajków. Bo gdzieś po północy ktoś wrzucił jakiś link, którego ja na oczy nie widziałem. Wiesz co? To twojego chama i prostaka powinno się do odpowiedzialności pociągnąć, ponieważ on to oglądał. Ja tego nie widziałem. Kinemoratograf, bla bla kurwa bla. Y, czy jest jakaś możliwość pociągnięcia całej twojej rodziny do siódmego pokolenia, do pociągnięcia do odpowiedzialności prawnej za to? Ponieważ mogłeś coś z tym zrobić. Co prawda nie wiedziałeś, ale mogłeś, bo to jest w internecie. Masz przecież dostęp do internetu. Pewnie korzystasz z Discorda, z YouTube'a korzystasz, no to masz internet ewidentnie. Mogłeś coś z tym zrobić, nic z tym nie zrobiłeś. To jest twoja wina.